Jedziemy ulicą Tadeusza Kościuszki. Chcemy skręcić w prawo na najbliższym skrzyżowaniu. Mamy światło zielone, podjeżdżamy na sygnalizator. Tramwaje powinny mieć światło czerwone, ale mimo wszystko zachowujemy ostrożność. Za sygnalizatorem skręcamy w prawo. Jedziemy ulicą Szeligowicza. Jedziemy ulicą Tadeusza Kościuszki. Musimy skręcić w lewo na końcu tej drogi. Zmieniamy pas na, na lewy. Ten sygnalizator zakazuje nam skrętu w prawo. Możemy pojechać jeszcze kawałeczek prosto. Teraz mamy światło zielone, więc też możemy pojechać dalej tym pasem ruchu. Znowu mamy kolejny sygnalizator. Mamy światło zielone, więc możemy wykonać manewr skrętu w lewo.